One standing.
Witajcie serdecznie, z tej strony Peter, razem ze mną jest Martix.
Cześć.
Tak, i zaczynamy misję. To jest... Czekaj, jak to się nazywa? Jak ta misja się nazywa?
Nie wiem, nie kojarzę.
Nie pamiętam, wiesz? Czekaj, muszę...
Nie, nie pamiętamy.
<laughs> Hihi. Na T możesz latarkę załączyć. Wtedy fajnie przeciwników oślepiasz.
Wiem. Jeszcze pamiętam.
No dobrze. Kurde, mało pocisków mają te MP7. Czekaj, co my tam mamy za drugą broń? Pistolecik, a to nie, to ja to sobie zamienię. Kurczę.
<laughs> Ja ci tu ich wszystkich rozwalam.
Wiem, jak szukam shotguna. W ostatnim odcinku nagrałem z Close Quarters, właśnie się wrzuca. Słuchaj, wiesz co miałem dobrego? Gram, prawda? I nagle zostałem wyrzucony z serwera podczas nagrania.
No.
Okazało się za to, że używałem shotguna.
Aha. <laughs> O lol.
I kurde, musiałem materiał obciąć, wszystko. O kurde. Ha, ha, ha.
Oni tam na drugim tym.
Wiem, wiem, wiem. Z okna strzelają. Wsparcie by mi się przydało, wiesz?
Szlak.
Bo leżę. Ej, chodź tutaj. No chodź, chodź, chodź tu, szybko.
Ja tu strzelam. A ty leżysz.
A nie no, bo 3 czwarte. Uważaj, tam goście są, a ty biegnie przed... Zasłaniasz mi ich, nie rozwalę ich. Ej.
No ej, czemu? Uff.
Trzymaj się. Dobra.
Jeszcze żyję.
Okej, jest. Uważaj. Szybko, szybko się już tu lecz. O fuck.
No nie mów, że dedłeś.
Nie.
No.
Wyskoczyli mu dwóch gości. Dobra, chodź tutaj, chodź tu, bo tu już nie strzelam, jak tu gdzie jestem. I shotgun jest, haha. Dało 12.
Ja nie lubię właśnie tych.
Ja lubię w takiej, właśnie w tej współpracy jest fajnie. W multiplayerze gram tylko jak gram na close quarters, za może wezmę. A tak to rzadko.
Idziesz?
Idę, idę. Chodź. W shotgunie też latarka. Nie, teraz mi się latarka nie przyda, no.
No nie.
Wow. Ostro walą.
Ała, ała, ała! <laughs> To było głupie.
Dobra.
Pomóż mi?
Ty leżysz?
No.
Czemu? Weź się jakaś sczołgaj, żebym mnie nie widzieli. My też zabiją wtedy. Ała, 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 ała. Zaraz zostanę pewnie.
<laughs> Jaki Bóg. Miałem gościa, który spadał jakby.
Aha. Hehe.
I później poszedł do góry. Kurde, jak winda.
Ach.
O fuck.
BF3.
Man.
Okej, padł. Chodź. Chodź dalej.
Idę.
Idziesz. Idziesz? Ja też idę.
No to ja też idę.
Ej, tu te szyby są takie czyste, że w ogóle nie widzę, że to są szyby.
Mhm.
Zobacz sobie, tak idź i to w ogóle nie jest szyba, jak tak patrzysz.
No wiem, wiem, wiem.
Ja bym przez to chciał przejść, no ale... O, przyszli.
Ja, a to jest głupie, nie? Idziesz tu, później cię tak ten... Nie. Ja.
Szyba przed chwilą uratowała mnie od dostania strzału.
Tak.
No. Ach, te szyby. Wow, dwóch jednym strzałem rozwaliłem chyba. Tam jest jeszcze.
Ja nikogo nie widzę.
Ja też nie widzę, ja na ślepce strzelam. I trafiam nawet. O, Aek tu jest. Patrz, co ja mam.
O, w dupę.
Aeka mam. Fajny karabinek. Mam ruszyć dupę?
W łeb dostał.
Chodź.
Ała, ała, ała. Człowieku.
Czemu trafiłem go?
Ale co ty się tak z nim niańczysz, stary?
No nie wiem, patrz, on się zbugował. Lol. <laughs> Strzeliłem go chyba z parę razy i on jeszcze żył.
Nie. Dobra.
Kurde, w ogóle mi FPS nie spadają, cały czas tyle samo. Dobra, ja idę tutaj, ty idź na dół. Pamiętasz, że my tutaj główkowali, dlaczego nie możemy iść dalej?
<laughs> Tak.
Tyś tutaj czekała i... No dobra, gotowa? Dawaj.
No.
Co jest? Ciekawy moment wczytywania, wiesz?
O.
On teraz się wczytywała dalsza część gry.
No jasne, ja na dole, nie? Ja nikogo nie widzę.
No fajnie.
O, dostał.
Ciebie strasznie odgłosy słychać, wiesz?
No, nie dziwię się trochę.
Podwójnie słyszę wszystko, a w ogóle na nagraniu będzie słychać, jak strzelasz.
A, klipa. Muszę coś z tym zrobić.
No, musiałabyś.
Albo nowy sprzęt kupić. Od razu.
A przecież już masz nowego kompa, no to kup po prostu słuchawki i mikrofon, no.
Też. A komp, ale w ogóle słuchawki jakieś mądrzejsze.
Gościa masz przed za sobą, a ta biegnie i... Super.
Ups. <laughs> Nie jest, jestem genialna.
Perfekt, po prostu. Oczyść tam trochę teren. Powiedz, jak będziesz w połowie.
Powiedz, jak będziesz mieć połowę tego.
Nie wiem, połóż się i mnie lecz.
Nie, bo tu co chwilę przybiegają nowi goście, więc... Wolę tak nie ryzykować. Ile ci tam tego zostało, ej?
A, mało.
No to mów, jak masz połowę, miałeś mówić przecież.
Tak.
No. Mówię do ciebie, tam mam wyjebane na to wszystko.
<laughs> Tak. Nie ogarniam.
A wyskoczyłaś mi prosto w łeb cię trafiłem. Dobra, idziemy dalej. Czekaj, teraz amunicję sobie wezmę. Już ta muzyka. Och, akcja, no.
No nie?
Action po prostu. Szklana pułapka, bo tu co chwilę szkła padają. Wow. Już by mnie prawie zabili. Ała, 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 ała. Lech.
Kurde, gościu mi się pod nogami przyślizguje, nie? I biegnie do siebie.
Ała.
O fuck.
Czekaj, ci trochę oczyszczę. Nie, tak, jeszcze jest tylko czasu, spokojnie.
Prędzej ja dednę.
Wycofaj się stąd, ej.
Auć, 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 stary, pilnuj się!
To jeszcze nie koniec, to jest i dużo jeszcze.
Ledwo.
Jaki pic, tam miałeś już chyba poniżej 1/4 życia. Kurde no. Pic na maksa. Co jest? Nie mam tego? Nie, dobra, jest ten aek.
Jakoś ciemno.
Wow, po to mamy latarki w pistoletach. Dobra, ja idę przez środek.
Jeśli nie jańczy, ja idę kulturalnie.
Kulturalnie, dokładnie.
Idę kulturalnie. Kulturalnie.
Ciulalnie. Czekaj, tam granata rzucę, będzie po sprawie.
Po co?
Auto wybuchnie i będzie po nich. Nie wybuchło. No, trochę zlamiłem ten moment, no więc. Przyznaję się, zlamiłem.
No i tam.
Oj tam, oj tam. Dobra, amunicja jest znowu. Strasznie dużo tej amunicji dawają.
No.
Niepotrzebnie. Dołącz do towarzysza.
Ja mam czekaj, ale dobra.
O, to jest to. Kto prowadzi?
Ty.
Nie, ty prowadzisz.
Ej.
Ha, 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 jedź. Dawaj.
Chłe, chłe.
Co ty robisz? Na prawo, nie widzisz tam.
To serio nie tędy?
Czekaj, gdzie to trzeba jechać?
<laughs> Nie mogę.
Ej, ty musisz rozwalić to, musisz to chyba roz...
A to tutaj chyba.
No.
O!
Ej, my przez to przejechaliśmy, lol.
<laughs> Udało się. Udało się, no dokładnie.
Kozaks, dawaj dalej.
Jakoś to wolno jedzie, ale...
No bo to... Jedź. Jezus.
A możesz strzelać?
Strzelam przecież.
Ja.
Może...
Chyba gdzieś wjechałam.
Ale ja im nic nie robię. No dobrze jechałaś tam, no. No.
Ups.
Dobra, rzucę granata, nie mogę.
Nie, <laughs> to jest głupie, stary. No i...
Gdzie ty jedziesz? Tam w dół masz zjechać!
A tam, <laughs> stary.
Jedź. <laughs>
Jaka maź na nagraniu.
Co za lamus.
Nie no.
A muza jest dobra.
No dokładnie.
Prawa autorskie dostanę. <laughs> Yeah. Co, koniec misji?
Wow, dojechaliśmy.
O, pobiłem swój własny rekord. Jest! Dobra, dzięki wszystkim za zobaczenie. Ty chyba też dziękujesz, tak?
Tak.
Tak, tak, dostajemy za to ciężkie pieniądze, rozumiecie? Pieniądze z YouTube'a, hajs z YouTube'a.
Tak.
Te mikrofony.
I kończymy dzisiejszy odcinek.
Tak, graliśmy 9 minut, nie, nieźle, fajny, krótki odcinek. W sumie dzięki, zapraszam do następnego. Marka.
I na razie.
No, na razie.